Kochani, będzie vlog. Tylko miałam taki fajny entuzjazm, bo była piękna pogoda, a teraz to jest pada deszcz. Znaczy już w sumie trochę się rozpogodziło, ale tak czy siak pójdziemy sobie w teren, bo konia trzeba tak czy siak pojeździć. Więc siodłam ją, sobie idziemy. W sumie nie w teren, tylko na plac, bo nie wiem, może potem się uda pojechać w teren, ale na razie pójdziemy sobie na plac. Dobra, koń został wyczyszczony i teraz go osiodłam. <laughs> Tak, chciałam zrobić to magiczne przejście YouTube'owe, ale się jednak rozmyśliłam. Okej, Poncia już jest osiodłana i pamiętajcie, tutaj w ogóle mi się urwał sznurek. Ostrość. O, pięknie. Jest tu brudno, właśnie muszę kupić taką piankę. Ona jest chyba z Four Horses. Żeby po prostu z taką rękawicą i tak jej myć, bo po prostu, nie wiem, jeszcze nie można wykąpać konia, a ona w niektórych miejscach chyba jest zielona z trawy, jak się tarza. I co miałam przypomnieć? Tutaj ma się mieścić pięść, to jest podgardle, pięść, nawet trochę mi się więcej mieści, a tu ma się mieścić dwa palce. Buncia. No, ale to tak dla przypomnienia. Zakładamy toczek i idziemy na jazdę. Ale ja dzisiaj nie lonżowałam, więc nie wiem, jak się będzie zachowywać. Zobaczymy, mam nadzieję, że będzie grzeczna. I przestało padać, więc jej. Jadę sobie na zgrydzie. Super! Dzisiaj Equesto, widzicie, jak ja po prostu nie mam wody, to ona się zatrzymuje i to dlatego też nie nagrywam. Tak? Dobra, ja przestaję i jeździmy. Tak sobie tu pytamy, sobie coś porobimy na placu. Dalej. I tyle w sumie. I sobie pójdziemy w ten taki spacerek, terenik, sobie może gdzieś zakusuję na drodze, ale z kusa to na pewno już nic nie będę nagrywać, bo jak ona nie jest polążowana, to może coś odwalać. <laughs> Czego bym ani nie chciałabym stracić życia, ani bym nie chciała stracić telefonu, więc no nie będę nic nagrywać. Tak? Chyba że będzie grzeczna, ale bym musiała kilka razy zakusować, żeby sprawdzić jej grzeczność. Ale może jednak nie będzie nic <laughs> robić. Ale wiecie, jednak owies. Więc trzeba jednak, zwłaszcza młodych koni, ale ja w sumie codziennie jeżdżę, więc zobaczymy. Bo codziennie staram się na nie jeździć, żeby nic nie zapominała. Żeby nic nie zapominała i po prostu Żeby też właśnie nie miała energii, więc... Alej. Więc może nie będzie miała. I raz w tygodniu ma wolne. Takie, że tylko sobie spacerujemy na spacerkach. W niedzielę. W niedzielę zawsze sobie chodzimy, głównie sobie chodzimy na spacerki. I ma lonżę wtedy. Więc tak, nie wzięłam rękawiczek, ja już czuję, że będzie problem, że mi się ręce obetrą. Dobra, kończę i idziemy sobie jeździć. Tak, przerwa na kupę. Jesteśmy już sobie w takim lasku. I co? I sobie... O Boże, włos. I sobie tak tuptamy. Przed chwilą spotkałyśmy wiewiórkę. Więc tak, a ja już mi się te <laughs> ręce obtarły. I sobie coś porobiłyśmy też na placu. Fajnie chodziła, więc super. Więc tak. Mam nadzieję, że mi się nie spłoszy, bo jestem sama i to w lesie, więc może być ciekawie, jak biegniemy w drzewo. Dobra, muszę ją skręcić. Teraz nic nie będziecie widzieć, jedynie grzyba. Dobra, i okej. No, więc tak sobie tuptamy po takim lasku. No nie w drzewo, kobył. O, widzicie, nie ma. <laughs> W drzewo chcę wejść. No, <laughs> więc zobaczymy, co mi się uda. Kolejne drzewo, Boże. To się drzewa podobają. Muszę się podrapać. Dobra, więc tak sobie tuptamy. Ojejku, jakie ładne słoneczko. Cieszę się, że... To jest teraz taka polana. Cieszę się, że przestało padać, bo coś mi teraz przyświetliło. Bo możemy jeździć, jakby padało, to trochę byśmy pewnie nie pojeździły. Jakby się rozpadało. I w ogóle planujemy zrobić kryty lążownik. Jest to bardzo dobra wygoda. O, tam są konie! Może wam przybliżę. O, nie widać, <laughs> bo punta... O, widać, co robi. <laughs> Ale tam są konie. To nie są nasze, jakby co. Punta jest tylko moja. Dobra. Bardzo ładna pogoda. No i właśnie miałam taki entuzjazm, żeby zrobić właśnie vloga na piątek. Ale jak zobaczyłam, jak pada, <laughs> to nie byłam już fajnie nastawiona. Co ty robisz, Wolta? Dobra. Muszę tak trzymać trochę dziwnie <laughs> ten telefon, ale niestety. W ogóle przyzwyczaiłam się, że robię pionowo filmy. Wiem, że to może trochę głupio wyglądać, ale jak mówiłam w którymś filmie, montuję filmy we Vitrum i po prostu Vitrum jak robi filmy tak, To by było odwrotnie. Znaczy po prostu do góry nogami, więc nie chcę tak, żebyście oglądali. Dlatego muszę robić tak. Ale jak znajdę jakąś inną łapkę, albo możecie mi w ogóle jakąś inną polecić w komentarzach, i która tak nie robi jak Vitrum, to wtedy <laughs> będą filmy już normalnie, ale dopóki, bo jednak wiecie, nie chcę tak robić, no zrób wolta. Nie chcę robić tak, że robię cały czas taki film i tylko mogę przerwać takim jednym kliczkiem i nie mogę tego aparatu wyłączyć wtedy, a na przykład jak siodłam puntę, to muszę wyłączyć, bo po prostu no nie będę <laughs> zostawiać gdzieś tego telefonu, żeby coś się z nim stało. No i w ogóle taka nowość. Nie wiem, czy jak się wdrożymy ogólnie w regularny trening z puntą na zimę, no to będę ją derkować. Nie jestem fanką derkowania koni, ale no jak ma się mi pocić w tych treningach i coś się stanie, bo o ją owieje, no to wolałabym, żeby jednak po prostu coś tu, patrz, bo ona się troszkę nie spłoszyła. To wolę jednak... Czekajcie. Czekajcie, gdzie jest jakiś ptak? <laughs> Wiecie, trochę się cykam, znaczy nie cykam się, że ona mi coś zrobi, tylko że się spłoszę, a ja tu nagrywam. <laughs> I nie byłoby fajnie. Nie róbcie tak, pamiętajcie. Ja robię to na swoją odpowiedzialność. Dobra, tutaj Puncia. Sobie wrócimy już. Znaczy będziemy powoli wracać. A zaraz to sobie wrócimy, bo to jest niedaleko. Ona cały czas, wiecie, ona czuje, że ja nie mam dwóch rąk i nie panuję tak jakby nad nią. Panuję tylko jedną ręką. To jest strasznie uciążliwe. No i łydkami. Punta miała ostatnio taki problem, że była nauczona łydek i coś jej pstrykło i nie chciała reagować na łydki. Nie, nie. A ja bata nie chciałam używać, bo nie chcę, żeby ona się do bata i wędzidła zraziła. Do wędzidła to tak trochę się zraziła, dlatego że jak była młodsza, to miała zakładane wędzidło, jak jeszcze nie była u mnie. U mnie to w sumie nie zakładałam jej, jak od razu przyjechała. Dobra, musiałam ją skręcić. Tutaj mnie nie słucha. Kobył. Dobra, będę musiała chyba przestać. Dobra, <laughs> chyba przestanę. I co? Dobra. Przestaję nagrywać, się skupuję na pracy z nią, bo jednak teren to teren. Niby przyjemny, ale chcę, żeby to też była miła praca. Jakie ładne niebo. No. A tu jest nasz cień? Nie ma naszego cienia. Dobra, to ja kończę i widzimy się zaraz. Jak koń pojeżdżony, na luźnej wodzy zawsze stępujemy sobie. Jeździłyśmy jeszcze na placu te sobie drążki. <laughs> Wiem, że ten drugi jest tak krótki, że po prostu jest tragiczny.
O, no, drąga musi być łyda, ona po prostu jakby się gubi w tych drągach. No i co mogę powiedzieć o dzisiejszym treningu? Było bardzo fajnie. Jestem zadowolona ze siebie, ze swojego tego ćwiczebnego, bo wyćwiczyłam to w końcu. No i jutro też będziemy ćwiczyć, żeby była taka sama pogoda jak dzisiaj. Też będziemy ćwiczyć dzisiaj, jutro. No i w piątek oczywiście. No i w czwartek też, w sobotę. No a w niedzielę będzie miała wolne, bo po całym tygodniu należy jej się taka zwykła, zwyklutka lonża. I ja jej zawsze w niedzielę, jak ona ma właśnie wolne, to jej robię kopytka, masuję jej plecki, żeby się właśnie przygotowała na ten tydzień kolejny sportowy, <laughs> że tak się wyrażę. Więc tak jej takie spa jej robię. No a czemu robimy kryty lonżownik? A to są skutki deszczy. Więc sprawy, no tutaj jest trochę już przeschło, ale tutaj gdzie koń chodzi. Ta skrzynka jest po to, że jak wylam kupy z placu, to ona mi się przydaje. Dobra, więc wstępujemy na luźnej, tak żeby ona się wyciągnęła. Zaraz złapię taki moment, gdzie ona się wyciągnie. Ale możesz tak tu nie chodzić? O, widzicie, jak się ładnie wyciąga? Patrzcie. No więc tak, żeby właśnie po takim, ona nie jest spięta, żeby zaraz nie było, że cały trening jest spięta, a potem jej daje luz. Ona nie jest spięta, tylko my chodzimy na kontakcie, na dość spiętej wodzy. No i tak sobie stępujemy. Aha, i zrobię taki film dotyczący mojego sprzętu, tylko muszą mi dojść jeszcze dwie rzeczy. Jedna rzecz dojdzie mi, nie wiem, może albo w tym tygodniu, albo w następnym, ponieważ to jest paczka. A druga rzecz, dopiero ja mam 1 czerwca urodziny. I ta rzecz właśnie ją dostanę, ale no muszę ją pokazać, bo ona jest piękna. Więc tak, możecie pisać jaka teraz rzecz w komentarzach. Możecie pisać, jaka teraz rzecz mi przyjdzie, a potem jaką rzecz dostanę na urodziny. Ale ta rzecz, jestem po prostu zakochana i te dwie rzeczy to jest spełnienie moich marzeń. Oczywiście dwie różowe, <laughs> bo jakby inaczej. Tak, więc tak jeździmy. Wczoraj trening też był fajny. Wczoraj był poniedziałek, więc też był fajny trening. No.
Jeszcze sobie chwilę postępujemy. Zmienimy kierunek. Tutaj bata wąchasz. Aha, spadł, no. No, więc w sumie tyle. Więc kończę. My się będziemy kończyć stępować już. Bo już stępujemy dobre 5 minut. I tyle. Ten film będzie długi. Ja już siadłam. Postępowałam jeszcze chwilę w ręku. Na plac jeszcze popuściłam popręg. I strzemiona. O, tutaj macie firmę. Wiem, że są tak brudne w życiu. O. Wiem, tej firmy prawie, że nie widać, ale trudno. Zaraz dostaniesz nagrodę. Więc zakładamy kantar i idziemy z nią na myjkę. Ostrość jest tragiczna. W sumie ja nie patrzyłam na ostrość, jak jechałam. Może to ma być tragiczna, ale jak będzie, no to sorki. Dobra, Punta zasłużyła na nagrodę. Wiem, ta paka jest osyfiona jak nie wiem co. Proszę. Idziemy z kobyłem na myjkę. Sobie. Tak, Puncia? Idziesz na myjkę. Słuchajcie, te brudne i <laughs> brudne i ciepłe giry. Chłodzimy sobie gicę. O Boże. Nie no, nie damy Puncia. Zaraz tylne też schłodzimy, ale kończę, bo ona jest niegrzeczna. Ogólnie Puncia sobie je. Dopiero zaczęła, a już jest cała uwalona. Mamy słodki. Nie piszcie mi, że za dużo wody, że przesadziłam z wodą. Nie. Słodki mają być nawet bardziej zalane niż mniej. I z tym brudnym pysiem. Więc naprawdę nie piszcie mi takich głupot, bo ja wiem, jak mają być zalane sobie słodki. Więc słodki lepiej by było, żeby ten... No od razu ona piła jakby co. Tylko po prostu wiadomo, nawodni się organizm bardziej. Tak? Oj, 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 dobra. Idę, idę, idę. Dobra, to teraz trzeba standardowo przygotować żarełko. To zaczynamy standardowo od owsa, tylko najpierw go muszę sobie wziąć. Tutaj na kolacyjkę troszkę mniej, ale nie dużo mniej. A na śniadanko 100 gram równe. To jest śniadanko. Jakoś tak dziwnie to nagrywam, bo nie nagrywam prawą, tylko nagrywam lewą ręką. Dobra. I teraz kupiłam jej ziółka. Kupię jeszcze jej z zioła dla koni, ale na razie nic nie znaczy zamawiałam ten czopek.
Ojej, zdradziłam się. <laughs> Dobra. Dobra, ale no trudno. Ale dodajemy wszystkie inne, czyli olej, Vitamax, to tam zaraz wszystko pokażę. Dobra, więc do kolacji nie dodaję nic, tylko do kolacji ma sam owies i warzywka i buraki. A do śniadania ma już olej lniany, witaminy i teraz jeszcze daję zioła. To z ziół mam, o Jezu. Z ziół mam melisę, pokrzywę i tutaj mam mieszankę. To pisze, że dla królika, ale ja przeczytałam skład i wszystko może jeść koń. To, co tutaj się zawiera, to wszystko może jeść koń. Więc zaraz jej wszystko tutaj podam. Dobra, więc tutaj mamy pokrzywę, melisę i tutaj tą mieszankę. Teraz wszystko mieszam. I takie pyszności ziołowe Funta dostanie se na jutro na śniadanie. A na kolację jako dodatek dostanie buraka. Dobra, burak pokrojony, moja ręka cierpiąca stała w krwi buraczanej. Zamykamy pudełka i papu jest gotowe. Dobra, i tak się tutaj prezentuje. A i to w sumie tyle w tym vlogu. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie subskrypcję, ponieważ przypominam o konkursie, który się nie obejdzie bez subskrypcji. O łapce w górę, jeśli chcecie konkurs. I o śladzie w komentarzu. Jeśli nie wiecie, co napisać, to może być jakaś zwykła buźka. Więc to tyle. Do kolejnego filmu. I zapraszam na mojego Instagrama, nazwa macie w opisie.